Wysyłana jest najpierw synchronizacja zero, byte, zero. Tu może być tych bajtów kilkanaście. Komenda może się składać z jednego bajtu lub kilkunastu, tam nawet chyba pięć może być. Ostatni bajt to jest suma kontrolna. I tu jak widać, że w bajcie zaczyna się od zera, czyli nie ma sytuacji, że, że jest więcej niż osiem jedynek. Gdyby tu było osiem jedynek, to i, i tak jest przedzielone zerem. Jeżeli jest więcej jak osiem, to znaczy, że to jest początek ramki. I tu to jest na przykład jedna ramka, yy, rozkaz nie rób nic. Jest jednobajtowy. Tu będzie znowu synchronizacja, zero i tak dalej. W systemie cyfrowym nie jest tak, że jak się nie wysyła żadnych informacji, to na torach nie ma nic. Wtedy wysyła się rozkaz nie rób nic. Trzeba jednak zapewnić zasilanie dekoderów. To tak niezbyt dokładnie jest, omówiłem, ale ogólnie nie daje to obraz na, na to, jak, jak ten system działa. Osobnym zagadnieniem jest przesyłanie informacji zwrotnej, czy też yy, pod, yy, odczyt rejestrów konfiguracyjnych w trybie programowania na torze programującym, czy tam serwisowym. Te zagadnienia też mogę omówić, jeżeli będzie zainteresowanie. W takiej sytuacji proszę o komentarze pod filmem. Dziękuję.